Zaszło, wzywam policję.
Ptasie mleczko? Ja, Jan Wedel, we Francji je wymyśliłem i po powrocie stworzyłem. A teraz nowość. Waniliowe pianki w mocno gorzkiej 80% czekoladzie. Lekkie i intensywnie przyjemne. Wedel, czas na przyjemność. A chłopiec i zebra na chmurce, bo taka lekka ta pianka.
Serio? Wiem, że nie uwierzysz, ale musisz. To maksimum smaku i zero cukru.
Nie ściemniaj, drewniaku.
Przestań! Jestem prawdziwym chłopcem!
Pepsi Max. Maksimum smaku, zero cukru. Spróbuj i uwierz.
Silne wzdęcia to także silny dyskomfort. Sięgnij po Espumisan Max. Espumisan Max to zwiększona dawka symetikonu, który szybko i skutecznie rozbija pęcherzyki gazu i w całości jest usuwany z organizmu. Espumisan Max. Ulga na silne wzdęcia.
A ty mi wyoglądałeś całe gigabajty. A ty mi wygrałeś wszystkie na gry.
Nasz internet To ja daję radę.
nie daje rady.
Teraz nasze giga powiększamy do tera, czyli 1000 giga.
Z najlepszym 5G, które jest tylko w plusie.
Ale pięknie wyrósł. Tera to najlepsza opcja.
Wchodzimy w to 5G. Wow.
Brawo wy!
Tylko w Plusie najlepszy internet 5G w Polsce. Teraz 1000 giga z prędkością do 600 megabitów na sekundę. Plus.
Pierwsza wideorozmowa odbyła się ponad 50 lat temu. Dziś możemy o każdej porze i z dowolnego miejsca połączyć się z bliskimi. Zawsze i wszędzie masz też dostęp do konta 360 stopni. W aplikacji mobilnej znajdziesz usługę Goodie Cashback, z którą oszczędzasz na zakupach online. A ze wszystkich funkcji konta możesz korzystać w nieograniczony sposób przez całą dobę. Otwórz pełne korzyści konto 360 stopni w oddziale lub online i połącz się ze światem nowoczesnej bankowości. Bank Millennium.
Świeży majeran.
Świeży okoń morski.
Płyn do mycia naczyń ekologiczny.
W Selgros zrealizujesz nawet najdłuższą listę zakupów.
Selgros Cash and Carry. Przemyślane zakupy. Świąteczna szynka wieprzowa ekstra bez kości. Teraz 50% taniej, tylko 9,90 za kilogram.
Cześć, jestem Kujko i robię paznokcie. Mój styl jest mocno związany z moim humorem. Kiedy wstaję lewą nogą, chcę mieć na sobie dres. A kiedy wstanę prawą, to uwielbiam mieć sukienki. <laughs> Dzięki Vinted mogę pozbyć się nadmiaru ciuchów w mojej szafie, zarobić dodatkową gotówkę, a moje ubrania lecą dalej w świat. A to jest mega spoko. Moje ciuchy to energia i emocje. Fajnie jak to krąży. Pobierz apkę Vinted.
Monte. Razem smakuje najlepiej.
Doskonałe połączenie delikatnego mlecznego kremu oraz pysznego kremu z czekolady i orzechów laskowych. Zott Monte. Zawsze tam, gdzie Twoja rodzina.
Teraz dwa razy więcej netu, aż 24 giga za 25 zł.
Ale słodziak.
Masz telewizję cyfrowego Polsatu? Dokup abonament w Plusie. Teraz aż 24 giga za 25 zł miesięcznie. A do tego Samsung Galaxy A51 5G w supercenie. Smart Dom.
Jest wiele produktów wspomagających odchudzanie, ale pacjentom z większym problemem, chcącym wyleczyć nadwagę, polecam wyrób medyczny Calominal Duo. Calominal Duo to proszek do rozpuszczania w wodzie. Calominal Duo zmniejsza wchłanianie tłuszczów i węglowodanów, a zarazem zwiększa uczucie sytości. W efekcie pacjent przyswaja mniej kalorii, nie czując głodu. To jedyny produkt o takim składzie i działaniu. Rezultaty pacjentów są najlepszym dowodem na skuteczność Calominalu Duo. Calominal Duo. Nadwagę można wyleczyć.
To, co najlepsze na święta. W Biedronce karkówka wieprzowa do zapieczenia prosto do piekarnika tylko 14,90 za kilogram. A schab wieprzowy ze śliwką do zapieczenia prosto do piekarnika tylko 14,90 za kilogram. Biedronka. Dzielmy się tym, co najlepsze.
Plusz! Skończył mi się net!
A weź mój, streamuj.
A ty?
A ja mam drugą kartę w tablecie.
Nowość teraz w Pluszu Duet. Abonament i internet taniej po 25 zł. Razem nawet 70 giga i Xiaomi Mi 10T Lite 5G z opaską. Plusz, król internetu.
O, Lay's Oven Baked? 50% mniej tłuszczu i doskonały smak. Powiedz tak, tak, tak. A teraz powiedz tak edycji limitowanej Lay's Oven Baked o smaku chili z limonką.
Mam prawo do ciekawości.
Mam prawo się nie zatrzymywać.
Mam prawo łapać wiatr w żagle.
A na ból kręgosłupa weź Mel. Mnie zawsze pomaga.
Mel to lek, który likwiduje stan zapalny i zwalcza ból na dłużej, a przy tym nie obciąża żołądka. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Mel. Masz prawo żyć bez bólu.
W sobotni poranek w Dzień Dobry TVN powiew wiosny i świątecznego nastroju. Najpierw zajrzymy do Izabeli Janachowskiej i sprawdzimy, czy w jej domu są już świąteczne zające.
W żaden sposób nie mogę w tym roku poczuć ducha tych świąt.
Następnie przeniesiemy się na Suwalszczyznę, do siedliska państwa Palikotów i sprawdzimy, czy biegun zimna odwiedziła już wiosna. A na koniec kobieta, która swym poczuciem humoru każdego wprawi w dobry nastrój.
Usłyszałam pierwszy raz śmiech. I ja wiedziałam, że to jest to.
Odwiedzimy rodzinne strony damy polskiego kabaretu, Joanny Kołaczkowskiej.
Dzień dobry TVN. Dziś o 8:00.
Czego oczekuję od ciebie, kiedy uważam, że się mylisz?
Nie wiem!
To jest dla mnie hardkorowe to zadanie.
Od kiedy ty wychodzisz na miasto z kumplami?
Nie wychodzę!
No wiem, ale powiedzieli, że wychodzisz.
Ale nie denerwuj się! 300 elementów garderoby, znaleźć 7, które należą do twojego męża.
O kurde, o kurde!
Przykro mi.
Niezbadane są czeluście naszego umysłu i naszych emocji.
Przewrotne to wszystko jest. Jesteście w strefie zagrożenia.
Power Couple. Nowy program dziś o 20:00 w TVN.
Czy ja mam brata bliźniaka? Naucz mnie sztuki łotrostwa! Nie.
Luka!
Minionki porzucają dobrego Gru. Czy zastąpi go zły Gru?
Witaj, Gru!
Premiera TVN. Gru, Dru i Minionki. W wielkanocny poniedziałek o 20:00.
W poprzedniej części 38.